On se kurwa odpali.
W telefonie sobie przystał do mordy na centymetr.
Ja! Ty, ale ty widzisz, jak on ma długie ręce i taki zgarbiony chodzi. Jak małpa jakaś.
Pisze.
Zobacz. Sklipuj to, błagam, kurwa. I... O kurwa.
To jest kurwa Joanna Person.
Wyjebał. Ty, on chciał jeszcze złapać to w locie.
Co wy macie, kurwa?
Kurwy, pokażcie go.
Kovnaka wyjebało z buta.
Halo, słychać mnie? Słychać mnie? Wypięły mi się aż słuchawki. Chłop na wiarze psiknął Kownakowi sprayem w mordę.
<laughs>
Chłop na wiarze Kownakowi do buzi przystawił spray.
Ale psiknął go.
No, a kwas chlebowy smakuje jak cola.
Ale mu to się coś tak ładnie układa, co? Aż sam spróbuję. Ej, ja tak wysoko nie mogę, co on robi? Zobacz.
On na palcach staje.
Na palcach gram.
Ty, chłop na palcach serio on wygląda tak, jakby naprawdę prawdziwa osoba się ruszała. Jak on to próbuje ustawić tą wieżę.
Ja chcę to kurwa zobaczyć, mam ukończone 98%.
Nie wiem, strasznie.
É que está o preto por acaso?
No, wyszedł sam.
Nie.
Znaczy nie, mówię, że...
Wyszedł ty?
Nie, typ jest nadal i...
A to był z wami ziomek, tak? Na VR-ze grał, tak?
No tak, ziomek z nami nadal gra na VR-ze i wieżę se układa z puszek. I to wygląda normalnie, jakby prawdziwy człowiek to układał, tylko jest lekko taki powyginany.
No bo to na VR-ze, no chyba normalne. <laughs>
Wyszedł, wyszedł.